Było. Chodzi bardziej B.
Chyba tak, dlatego palę już. Kurwa, jeszcze źle spaliłem. Ajajaj. Ale tam szyszką od kogoś.
Under może być.
Wchodzą B.
Może być wszędzie.
Ale kurwa, szyszką dostałem czterdzieści H P.
Celowany.
Wchodzą B.
B?
Słyszałem apsy, no słyszałem apsy.
Lecą, lecą.
Lecą jak do siebie.
No ja czekam na nich, czekam, tylko żeby mi z okna nie powy...
Jeden przeszedł, jeden paka przeszła, paka przeszła.
Za samochodem przeskoczył za samochód.
A jeden mid był, under teraz. Under jeden albo mid jest.
A będę wam trzymał plecy, że ta...
Ale pakę mamy.
Plecy wam będę trzymał.
Chuj z paką. <clears throat>
<laughs> Fragi najważniejsze.
No właśnie. Chuj, że zaraz się wyjebiemy.
Mhm, dziewięćdziesiąt pięć minus. Wchodzi y, kuchnia. dziewięć pięć jest na nej. Ma pięć H P, widziałeś go, Jaguś. Nice.
Ale rozkrok zrobił. Zabierz. Proszę.
Ale szpagat wywalił.
Ty, Wilku, to jest niemożliwe, stary.
Co?
To jest elipsa.
Te, te uspy idą do góry w ogóle.
No wszystko idzie do góry z tłumikiem, bo U S P też dostał buffa, nie wiem czy wiecie.
Tak.
Co kurwa?
Te?
No, dosta... No, bije plus chyba trzy, pięć H P.
To dlatego dzisiaj był update.
No, no i nowe medale będą.
No już na przykład jak dasz na angielski, na język angielski, to już widać ten, powiadomienie.
Rampa? Pałaca. Cofno.
Nie mnie być cicho.
Jeden nam idzie.
Zdejmij go.
Nie.
Adam, odpalony jesteś.
No tak.
A łap mocy!
Awkę mam. Awkę mam w apsach.
A, się.
Boże, pod ryj dają flesza.
Hello, motherfucker.
Pomóżcie sobie w gównie.
A wy gdzie?
Adam!
Kurde, uciekł mi.
To las był u mnie. Czy to zdjęliście tą mapę?
To jest mu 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 mój!
<laughs>
No nie, no kurwa.
Ej, no ja nic nie zrobiłem w tej rundzie, nikogo nie widziałem.
Ty, witaj w moim klubie, bo ja już tak miałem dwie rundy.
Elipsa ma staty zero zero.
Mam zero zero siedem i nie wiem, co zrobię. zero punktów. Chcę mieć awans.
Ej, ej, ej. W następnej rundzie ja chodzę A na A i mam wyjebane.
<laughs>
<laughs> Nie
Cały mecz
Dobra.
pójdzie.
chodzę na A.
A później pójdą B.
A w następnej tej.
A tak zwykle jest, jak idzie czterech na A, to zwykle B idzie. Ludzie idą.
B.
To jesteś B.
Chuja muja, jeden jest A.
Gdzie jest samochód?
Kihi.
Ja jestem samochodem. Co wy tu robicie już?
Dobra, ja trzymam, żeby nie przeszli.
Idźcie, idźcie stąd. Poszli.
Jeden przebieg. Nice, Elipsa w końcu.
Cicho. Weź, bo ci kurwa wyciszę.
Under.
W lederze.
Chodź na pik.
To mi?
A! Ała! Pałace.
I w sajdzie.
Aha, led.
Leder.
Analny Wiesiek idzie.
Zobacz, że babkę zdjąłem. Już będę zadowolony.
Nie było żadnej awki.
A W P leży. Pa, dżung.
No, no to kto mi mówi, że pałac jeszcze?
No ja mówiłem.
To jest chujówka.
Może lepiej uciekaj?
Nie.
Defuj, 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 defuj.
To ma pięćdziesiąt!
Defuj.
Nie ma, nie ma tego. Ma defa.
Nie mam defa, nie mam defa. Kurwa, się nie zabiłem.
Nie no, hit.
Nie no to to hit.
O wilku. Pójdę ci cover, pójdę ci coverować, żebyście na blisko nie wjechali.
Co tam? No dobra. Ale idę na A najpierw.
Dropnie coś.
Dobra.
Chyba pomarańczowy drop.
Rampę piknę i pójdę na okno.
Dobra. Coveruję cię z connect.
Pierdolę.
Kurwa.
Biał.
Ej, coś dzisiaj się dzieje naprawdę, coś się jebie ten internet.
Rampa dużo.
Spal, pal, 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 pal.
Lecę na C T.
A paląc.
Awka krzesło, no.
Rampa.
A.
Nie ma. Mam awkę. Kurwa, nie podskoczyłem.
Taka ja. No chodź tu do ptusiu, proszę. Tu ptusiu, piknij. Tu ptuś, proszę.
To wy pakę macie?
Tak, na rano.
No, leży, rampa. Nie ma już.
Pałac.
Kurwa, dwóch pałac, ała!
Dobra.
Brawo.
Kurwa mać.
Moja, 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 moja.
Mój, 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 mój.
Nie mój, mój, mój.
I powiedzcie mi, kto musiał zginąć. <laughs>
Ja.
Ale mój, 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 mój.
Mój, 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 mój ich.
Boże, ale my jesteśmy
Ojej.
najlepsi.
Ty co ty tu robisz?
Dokładnie.
No czemu mi to rozbiłeś?
Co?
A.
Ej, co ty tu robisz?
Ja już, mnie już nie ma.
Na chuja trzy pociski straciłem.
Zabiję?
A.
No.
Under wychodzą.
Underem?
Znaczy no Mira wychodzi.
To znaczy już chyba nie.
Under czy...
Uuuu.
Uuuu.
U, w końcu.
Buga, buga.
Zrobi dewastację z dupska. Dobra, pakę macie, przypilnujcie i spokój.
A strasznie mi się chce. Co, mam mnie pilnować? Po fragi lecimy i umieramy tak.
Dobra, Masziego wyrzucamy.
Okej.
Trudno, że mój syn, do tego youtuber.
Mm.
Mm.
Kumasz to? Wilko, że się zablokowałem z nim, on się odwrócił do mnie plecami, dostał no scope'a.
Ostatnia runda.
I tak bywa.
W ogóle tak by the way, Wilku, mam rodzinę w Krakowie.
Tak.
Kurde, nie.
O!
No tak, ojca.
O, fajnie mam. No taki sobie niby wujek jesteś. Prawie. <laughs>
To jest wujek samo zło.
Ja na przykład mam mało wujków.
A oni rzucają.
A?
Pakę mam.
No. Patrz, jak go dostanę asystę teraz.
Na.
No nie, nie dostałem.
Pałaca jeden.
Ram pam.
Wiedziałem, że go zabiję. Lagło mnie strasznie. Dwóch, a chyba mid. I kon był chyba. Przychodził.
Kurde. trzydzieści cztery.
Mój, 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 mój. To jest jeden pod konem.
Na dole był, na dole pod konem.
I Belwedera jeden poszedł.
Dżungla możesz mieć tak samo. Z tego stok.
Myślisz, że przyjdę?
Nice.
I chyba B poszedł.
Ej!
Ejsik!
Ej, pana.
No, czyli kik.
Napisz im S, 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 S.
Nie, nie pisz tego, nie pisz, kur... I tak zaraz, teraz zaraz tak przejebiemy. Zobaczycie, przejebiemy to.
A, a, a teraz będzie osiem siedem, dziewięć siedem.
Rush B.
No mówię o tym, właśnie o tym mówię.
Madagaskar.
O kur...
Madagaskar. Lećcie B.
Ja.
A psy B lećcie. Wilku mam smoka i pala.
Dobra.
Tylko dobrego smoka w końcu rzuć, głębokiego.
Dobra.
O.
Idę, idę.
Diko! Diko jest najlepszym granatem.
Za nisko rzucasz.
No i sama, same zajęte B.
Uuuu. Ajajaj.
<laughs> Nie no, musiałeś. Chłop musiał kucnąć. Nit macie. Bo mid albo konek. Short.
Ajajaj.
Short podchodzi. Słuchałem się.
Mm.
Ja pierdolę, ty no, a co ty?
<laughs>
Kurwa młody.
To nie byłem ja, to nie był mój flash, ja zginąłem.
Idealnie mnie oślepiłeś typa, nie, nic nie widziałem.
Pomarańczowy rzucał, nie chcę, nie chcę mówić.
Nic nie widziałem.
Pomarańczowy rzucał.
W apsach był.
S?
<laughs> Elipsa się strzela z łopem i dostaje nagle tego. Elipsa się strzela z łopem i nagle dostaje mleczko. <laughs>
No kurwa, nic nie widziałem, kompletnie nic nie widziałem.
Chcecie mleczko? Dobra. Ważne zdjęcie zaraz będzie.
O dobra, ja, ja czekaj, uśmiech robię.
Uśmiech.
Czekaj, bo broń jeszcze przy...
Cheese. <laughs> Jak dostali!
Oczy w niego.
Ach, ten biały proszek.
B.
No.
Ach, te twoje oczy.
Dobra, wszyscy jadą już. <laughs>
Jeden skopuj masz.
Cicho się teraz. Cicho się zrobił.
Kurde.
Macie shotgunek.
Short.
Shot jest...
Jeszcze raz mnie obijesz.
No kurde, apsy mnie zraszował.
To?
Apsy, shot jest obity mocno.
Nie idź do mnie, proszę.
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest? Co to kurwa było? Atak hitlerowski tam jest.
X D. Jak się spotkali w okienku.
Dwa raki się spotkały.
O nie.
Dobra, to trzeba go kiknąć.
Ajajaj. Tego?
No tam albo nie umie.
Popatrz na statystyki.
Ja zabiłem dwóch.
Popatrz na statystyki na końcu tabeli.
Jakiś tam.
No i co? No to dobrze.
Dobra, dawajcie F jeden, wywalamy go.
F jeden.
No F jeden szybciutko. Takimi to krótko trzeba.
No, dokładnie.
<laughs>
F jeden.
Jak ktoś wyszedł od nas.
Aż Marcin wyszedł z wrażenia.
Masz. O!
Ej, ty nie, nie, F dwa kliknijcie, F dwa, bo wyrzuci, naprawdę.
Robi się ciepło, robi się ciepło.
O! Ale Marcin nie da, czy dał już.
A nie wiem, nie.
Dajcie szybko przerwę. Śpieszę się.
Masz jeszcze przerwa, przerwa.
Short. Short leży.
Gdzie paka?
No
Ty masz niebieski ma pakę, Elipsa. I przecież
kurwa, ja?
Co w kuchni już?
chłop.
No nie, no kuchnia to mnie zabił, chłop.
Nie.
Jak ja miałem pak?
Chłop.
No, cały czas ci to mówiliśmy.
Tak miałeś pakę.
Czemu ja kurwa nie plantowałem?
I w, chłop z kuchni ma minus siedemdziesiąt.
Ojej. Dobra, mnie troluje.
Kuchnia. Jeszcze i dwóch.
Nie chuj.
Jeden minus siedemdziesiąt.
Adaśko, ja już ci coś mówiłem o tym doradzaniu.
Nice, last oś, jest ma, last malo.
Siema. Sorry.
Nice.
Zdążyłem przed banem, proszę państwa.
Nie, nie zostawię pana.
<laughs> Ja pierdolę.
No ten co, co on znowu na rękach stoi w ogóle? Co, co, co to jest?
Dlaczego nie bolo?
No przejebany jesteś jak zwykle, no.
Uuu,
Co?
Pomylił sobie chodzenie z
sześć.
O, awans dostał.
normalnym.
X D. Wczoraj stary...
O.
Czwarty raz chyba przejechał, albo cztery razy.
Ja epicki.
No, bo awans dostał, to się musiał napiąć, zobacz.
O, Elipsa dostała...
Ty, ja też dostałem.
Też dostałeś awans?
Elipsa ma dalej trzy fragi, zero, cztery. siedem, przepraszam. <laughs>